No i znowu jest źle. Znaczy nie wiem, czy źle, zależy, jak to nazwać. Ale w ogóle to jest XD, to co to jest w ogóle za cena? Ty no weź się ogarnij, ziomuś. A i to też jest w ogóle po jakiejś skibidaśnej cenie. To chcę. To se wpłacę. Ale Matko Bosko. No co tu się w ogóle dzieje, co? Że no, pokażę wam za chwilę. Patrzcie, macie te wszystkie itemy, co tu są, nie? I one no nie itemują. Inaczej to miało wyglądać nieco, chłopaki. Dlatego, że jakieś takie rzeczy, co normalnie były po 8,5 złotego, nagle są po 7. No i cały rynek dosłownie w jednym momencie się wywalił na łeb. Ja wystawiam i tak po starej cenie, no bo trzeba tak. No ale cały rynek ogólnie poszedł znowu w dół. I trochę słabo, no to trochę tak Lipton lekki, bym powiedział. Bo nie wiadomo, co się tutaj wydarzyło. Znaczy to nie zdziwiłbym się, gdyby sytuacja ogólnie na świecie miała na to jakiś wpływ, ale smutna żaba nieco, chyba że to jakiś znowu moment na to, że Steam po raz 79 się ładuje przed nami i za chwilę tak wypierdoli, że nigdy tak nie było. Ale nie wiem, ile razy jeden schemat się powtórzy, bo ten spadek jest już spadkiem chyba z 16 w kolei, a po każdym kolejnym przychodziły większe i większe górki, ale no już w końcu chyba musi powiedzieć dość. No nie, w pewnym momencie. No czy wy widzicie w ogóle taką skalę obniżki? Coś kosztuje 6 zł, przed chwilą było jeszcze po 8. No to przecież to jest aż pojebane, a po 5 nawet pewnie gdzieś tam idzie sprzedać. Więc co najmniej nie jest najkolorowiej, tak to nazwę. No i kolejny, kurde blade. Nic po nie. Szamotajnik. Nawet nie ma trochę o czym robić, bo nie ma żadnych takich rewelacji. Skrzynki też w zasadzie, znaczy jeszcze skrzynki spoko. <coughs> Skrzynki spoko, bo nawet te głupie Dreamsy dzisiaj poschodziły po starej cenie. To jest w ogóle wow, tak to nazwę. Niektóre itemy trzymają się, to trzeba przyznać, jakieś takie rzeczy i tak dalej. Kosztują całkiem ładnie. To nie będę mówił, że nie. Ale też mogłoby być lepiej. A w sumie wezmę to po 19 wystawię, niech już będzie. Chuj. To może też jest tak dalej. Nie wiem, takie to smutne, ale może za chwilę znowu przyjdzie i będzie za 15 milionów wszystko i powiemy, o, znowu we are so back i tak dalej. No, widzicie, nawet to po 18 jest, to było po 20. Chuj, wystawiam po 20, ma po tyle zejść.
No, także tak se to wygląda. A i w ogóle po 10 te były, już są po 8 coś, no to chuj, niech będą po 10. No to. W piku w ogóle, aha, chyba nie mam minimal wearów. To nie będę o nich mówił, jakich nie mam. Nic o nas bez nas, czy coś takiego. No to, tak to aktualnie sobie wygląda. No to pospadało po prostu. Smutny ten rynek taki nieco. No ale niech będzie. Miejmy nadzieję, że za chwilę to wszystko weźmie i odbije. Albo się wypierdol... No niech po prostu w jakąś skrajną stronę leci, ale lepiej, żeby się jeszcze chwilę utrzymało i potem dopiero coś tam się wydarzyło z tym takiego szamotajnikowego, że tak to nazwę. Czemu kurwa to tak mało kosztuje? Pojebane. Taki smutny obraz rynku. No cóż. Więcej w sumie do dodania nie ma. O kurwa, ale broni. Dobra.